Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, dzisiaj mamy dwudziestego ósmego stycznia, środa. A na dzień dzisiejszy są słowa z Psalmu trzydziestego ósmego. Nie opuszczaj mnie, Panie, Boże mój, nie oddalaj się ode mnie. I z Ewangelii według świętego Mateusza z rozdziału piątego. Jair błagał Jezusa usilnie, mówiąc: Córeczka moja kona, przyjdź, włóż na nią ręce, żeby odzyskała zdrowie i żyła. Moi drodzy, oba dzisiejsze fragmenty pokazują nam ludzi w kryzysie. Ludzi, którzy przeżywają bardzo trudny etap swojego życia. Ciężko mają pogodzić się z tym wszystkim, co ich spotkało. Przechodzą przez dramat. Niestety tak jest, że my też często przechodzimy przez trudne doświadczenia. Być może właśnie zmagasz się z jakimś życiowym dramatem, albo po prostu boisz się tego wszystkiego, co cię otacza, co jest przed tobą. Czujesz się niepewnie. W każdej z tych sytuacji potrzebujemy tego samego. Potrzebujemy na nowo odnaleźć poczucie bezpieczeństwa. Potrzebujemy znaleźć kogoś, kto pozwoli nam odzyskać siły, kto pozwoli nam uwierzyć w siebie i kto pozwoli, abyśmy na nowo wstali, podnieśli się i mogli iść z nadzieją dalej. I obaj bohaterowie, których słowa dzisiaj widzimy, zarówno psalmista, jak i Jair, idą we właściwym kierunku. Ze swoim problemem, z życiowym dramatem, z doświadczeniem, które ich spotkało, z tym, z czym po prostu nie potrafią się pogodzić i nie potrafią sobie poradzić, idą w stronę Boga. Idą w stronę tego, który jest wszechmocny, tego, któremu możemy zaufać, temu, który się nie zmienia i temu, który tak jak kiedyś przychodził nie tylko z dobrym słowem, ale z pomocną ręką, tak dzisiaj przychodzi do ciebie. Przychodzi do ciebie w takiej sytuacji życia, w jakiej jesteś. A ty możesz tak, jak czujesz, prosto, od serca, bez owijania w bawełnę, bez kluczenia, bez szukania właściwych słów. Tak jak czujesz. Możesz do Niego zawołać i powiedzieć Mu wszystko takim, jakim to widzisz. Przed Nim nie musimy zgrywać bohaterów, przed Nim nie musimy udawać kogoś, kim nie jesteśmy. On zna nas najlepiej.
I on przychodzi. Przychodzi, wyciągając swoją rękę z pomocą. Psalmista wiedział, że tylko w Bogu jest jego nadzieja, dlatego w słowach swojej modlitwy prosi Boga o pomoc. Mówi: nie opuszczaj mnie, Panie Boże mój, nie oddalaj się ode mnie. Te słowa mogą być również naszą modlitwą, modlitwą, dzięki której będziemy potrafili zrozumieć, że Bóg nie opuszcza, że Bóg jest blisko. Dzięki której uświadomimy sobie, że On cały czas jest i swoją pomocną dłonią zarówno przygarnia, przytula, jak i podnosi, abyśmy mogli iść dalej. No i wreszcie Jair. Jair, człowiek, który musiał bezgranicznie zaufać, że wszystko jest w rękach Jezusa, że On ma moc zmienić to, co wydawało się nieodwracalne, to, co przekraczało ludzkie wyobrażenia, co przekraczało siłę jakiegokolwiek człowieka. Idzie i w pokorze błaga o niemożliwe z ludzkiego punktu widzenia. Bo dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Niezależnie przez co przechodzisz, zawsze pamiętaj, że Bóg jest blisko ciebie. Zawsze pamiętaj, że do Niego możesz przyjść i powiedzieć Mu wszystko takim, jakim czujesz. A On nie opuszcza, On podaje swoją rękę, On jak dobry przyjaciel przytula, pomaga wstać. A później mówi: chodź ze mną dalej. Nawet jeżeli nie wiesz, co przyniesie następny dzień, miesiąc czy rok. W Jego bliskości jest nasz pokój, jest nadzieja, jest otucha na każdy następny dzień. Takiej właśnie bliskości Ci życzę. Nie tylko na dziś, nie tylko na jutro, ale na całe życie. Zostań z Bogiem. Dobrego dnia.